Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i oczywiście wasze wyczesane bitwy. Tym razem bitewkę funduje nam tutaj kolega ishamael na Leopardzie dwa A V w wersji I C E. Zaraz zobaczymy, co nam tu kolega pozesłał, co tam ciekawego zdziałał tym wszystkim dobrze znanym pojazdem. Jak widzimy, wyciął tutaj linią J, pędzi w stronę pozycji przeciwnika. Prawdopodobnie chce się znaleźć tutaj szybko po drugiej stronie pasu startowego, zanim tutaj dojedzie właśnie przeciwnik własnymi pojazdami. Losowanie dosyć sprzyjające, połowa pojazdów to piąteczki. Właśnie minął najbardziej newralgiczny punkt tej mapy. Jeżeli przeciwnik szybko jedzie, to tutaj może ich złapać. Wyświecił nam tutaj dwa pojazdy. Koledzy też mogą tutaj ich ostrzeliwywać w tym momencie. Widzę razem z kolegą z batalionu. Bardzo odważnie do przodu. Te pojazdy mają bardzo potężne wieże. A jeśli tutaj nie wystawiają swojego brzuszka, ciężko je przestrzelić. Tutaj ładne wsparcie. Trzy pojazdy Leopard dwa A V. Z tyłu dodatkowo jeszcze Leopard jeden A pięć. No, gdyby ta rakietka gdzieś weszła, byłoby kiepsko. No i tutaj gdzieś kolega otrzymał trafienie, na szczęście niezbyt mocne. Prawdopodobnie wizjerek na wieży. No, tym razem weszło nam w kadłub. Oddaję.
Schował się za zasłoną. W tym czasie koledzy z batalionu pojechali dookoła. No, znowu było bardzo blisko. Ale nieopatrznie wyjechał V F M. Jednocześnie tutaj dostał trafienie od Polaridera. Stracił połowę H P. Jak widzicie, cały czas się rusza. Nie stoi w miejscu, nie daje przeciwnikowi szansy wstrzelenia się. Znowu pechowo. No i sytuacja zrobiła się niezbyt komfortowa. Tyle widzę, koledzy z batalionu zajęli przeciwnika od boku. Musiał się na nich skupić. Wykorzystuje tutaj oczywiście sytuację ishamael. Kolejne trafienia. Bardzo ładnie. Te pojazdy nie zadają jakichś ogromnych obrażeń, ale są bardzo szybkostrzelne i bardzo celne. No tutaj akurat mu zajechali widok. Prawdopodobnie zaraz będzie musiał zmienić pozycję, żeby cokolwiek jeszcze tutaj ugrać. dziesięć do ośmiu. <laughs> Koledzy z batalionu się tutaj troszeczkę nabijają. <laughs> Akurat grają też po przeciwnej stronie. Niecelnie tym razem. I bardzo ładnie. Tym razem pykło. Płyta ta przednia dla większości pojazdów jest na pomarańczowo, więc raz wejdzie, raz nie wejdzie. Prawdopodobnie przejadą przez kapy, pojadą dalej. siedem pięć, więc jeszcze może się wiele zmienić. Leopard jeden A pięć na oparach.
Wyjechała nam bagieta. Oj, to nie był dobry pomysł. Raczej powinno gdzieś tam się zabunkrować i próbować z rakiety nas pociągnąć. Z przodu nas nie przebije, to pewne. Właśnie, skończyła się amunicja niestety. Zanim przeładuje, ishamael zdąży przeładować bez problemu. Dobicie bardzo ładnie. Większość pojechała środkiem, tutaj ishamael zdecydował się pojechać do przodu i górą. Prawdopodobnie zaraz będzie miał od tyłu Grizzleya. No, tym razem bardzo pechowo, niecelnie. Za szybko chyba troszeczkę. Tytan zjedzie na dół, straci go z oczu. cztery cztery, przeciwnik wyrównał. Mhm. Kilka V F M wsiadło na jednym z pojazdów. trzy cztery, więc zaczynamy przegrywać. V F M K dosłownie nadraśnięcie po naszej stronie. dwa cztery, no. Da radę to kolega wyciągnąć. V F M K dobrze się broni, ale nie daje rady. O, czterech przeciwników na nas wyjechało. V F M pudłuje. Niesamowite. <laughs> Z tej odległości. Dobicie. Dokładnie. Zdążył przeładować. Wyjeżdża kolejny. Pudło. Na dodatek jeszcze gąski stracił, skacząc. <laughs> I zostały nam tutaj z przodu dwa pojazdy. Jedna V F M K gdzieś się schowała. M sześćdziesiąt A trzy nie ma szans nas przestrzelić. Gdzie się podział ostatni V F M? To był błąd. Trzeba było się trzymać w kupie. Dobicie. jeden jeden. Pięciu ubitych. A wydawało się, że przeciwnik zwycięstwo ma już w garści. Od przodu V F M-ką nie damy rady. I czy dogoni? O, nie ma jeszcze sześć minut się tutaj ganiać. Więc teoretycznie mógłby sobie spokojnie stanąć gdzieś na kapie i przykampić.
Ganianie się za V F M-ką może być delikatnie niebezpieczne. Może nam gdzieś nagle wyskoczyć za zakrętu, minąć nas i władować nam kuleczkę od boku czy od tyłu, zanim zdążymy lufę okręcić. No ale zobaczymy. Dwóch kolegów z jednego batalionu. Pudło i pięknie. Bardzo ładne zakończenie. Udało się, ustrzelił tutaj szóstego, jednocześnie wygrywając to dla swojej drużyny. No ale zobaczmy jeszcze na końcowe wyniki. No i oczywiście wygrana. Wszystkie nagrody w garści. Platynowa skrzyneczka. sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery obrażenia na tym poziomie robi wrażenie. Bardzo ładnie. I podsumowanie. trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem doświadczenia na czysto, bez żadnych bonusów oczywiście, tylko, tylko podstawowego. To jest o prawie tysiąc więcej niż następny kolega tutaj też widzę z G T X-ów Pompula. sześciu ubitych, sześć tysięcy trzysta dziewięćset trzydzieści cztery obrażenia. <laughs> To jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładny wynik. Piękny meczyk, elegancko rozegrane, troszeczkę szczęście sprzyjało, ale to o to chodzi, żeby je wykorzystać, czego oczywiście Wam, sobie i koledze jak najbardziej życzę, jak najczęściej. Trzymajcie się i do zobaczenia przy kolejnych bitwach.